Cześć, dziś robimy szał zakupów na Star Stable. Mam pomysł kupić sobie konia klubowego, czyli Anglika i jakiś ładny zestaw oraz kantarek. Dobra, jedziemy po Anglika. Ja już nie żałuję Starcoinsów po tym, co jakby kiedyś zrobiłam. Słuchajcie, ja dzisiaj kupiłam sobie 2000 Starcoinsów. Ale tak to ja żałuję tego, że naprawdę, że no, że kiedyś, jakby teraz, jakbym kupiła 2000, miałabym 10 tysięcy, ale jak kiedyś miałam, to oczywiście musiałam wydać na dwa konie Starcoinsy i na bezsensowne te siano, mimo że mogłam kupić stajenną. I tak, wydałam tyle Starcoinsów na jakiś sprzęt i w ogóle i żałuję, że wydałam to w 2 tygodnie, bo no. Więc dzisiaj jakby przyzwyczaiłam do wydawania Starcoinsów, więc dziś kupujemy i nie żałujemy Starcoinsów. Kupujemy tego szarego. Jest on bardzo ładny, cudowny oraz bardzo ładny. Okej, nazwiemy go Spring, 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 Spring. Matko, co pasuje do tego? Spring. Może będzie Mega Galaxy? Bo widziałam, że tu jest Mega. Albo o, Wild Galaxy. O matko, ale to pięknie brzmi. Albo Mega Lord, albo Wild. Szukamy my. My. Gdzie jest my? Mysz. O, jest. Mega Galaxy. Okej. Kupujemy. Kupimy do niego kantarek i ładny sprzęcik. Słuchajcie, teraz ja jestem w szoku, ile mi zostało Starcoinsów i Co? Przecież z moich obliczeń wynikało, że jak kupię konia, to zostanie mi 400 Star Coins. To co mi tutaj kalkulator kłamie, że mam 20 Star Coinsów mniej? Przecież to jakby jestem zawiedziona na Star Stable. Jestem zawiedziona na Star Stable, bo... Znaczy na kalkulatorze. Jestem zawiedziona na moim mózgu i na kalkulatorze. Przecież ja obliczyłam, miałam przecież jakby 2000, 2250 Star Coins i jakbym wydała 850, to chyba mi było 1400, no. Okej, ja ogólnie jadę sobie na rancho, czyli na moją stajnię macierzystą. Ale naprawdę jestem zawiedziona na kalkulatorze, bo mi źle obliczył. Chyba. Albo to Star Coins mi zniknęły. Dobra. I o matko, ale tu syf, ale tu syf. Syf to ja mam też w ekwipunku, więc nie pytajcie. Słuchajcie, ja mam... Nie wiem ogólnie, jakiego konia wysłać na pastwisko. No. Może Dorcze? Dobra, Blue Beauty wyślę na pastwisko. O matko. A, czy wy to widzicie? Mega Galaxy. Jaki ja straszny błąd zrobiłam. Jaki ja błąd zrobiłam. Jaka ja głupia jestem. Jestem głupia. Bo jakby ja jestem głupia, ponieważ w imieniu konia, no i tutaj mam Mega Galaxy i to, matko, jak to brzmi. Dobra, dajemy, oh my god. Nie, ja na razie sobie muszę wyjść, żeby nie patrzeć na tego Anglika w boksie. I Tada! Oh my god! Ha, cześć, Mega Galaxy! Oh my god, ale jaki on jest piękny. To będzie ogórek. Ja ogólnie no, kupuję do niego koniecznie jakiś sprzęt, bo no. Jakiś w globalu mu kupię. Ten jest ładny oraz ten. Ale te są strasznie drogie. To wiecie, wezmę najniższa cena. Jakieś czarne siodełko. To z puszkiem chyba jest ok, nie? Dobra, nie żałujemy Starcoinsów. Czaplaki, niebieski. No, tak, żeby było ładnie, nie? Tak, żeby było ładnie. Zastanawiam się pomiędzy... On jest ogólnie drogi, ale wygląda ładnie. Wiecie co? Kupimy to. Kup. Okej. I dla siebie jakiś... Tutaj będzie ogłowia czarne. I kupimy... O matko, jakież to drogie. Nie no, dobra, ja mam czarne ogłowie, po co będę marnować Starcoinsy. Kantarek jest ładny, cóż, ale drogi. Kantarek ładny. Dla niego może kupię zielony kantar? Albo kantar niebieski. O ile będzie. Jest niebieski kantarek. Słuchajcie, kupujemy. Oh my god. Ajajajajaj, co ja robię? Co ja robię ze swoim życiem? Mówiłam, że ja nie będę marnować Starcoinsów, ale no co poradzę? No co poradzisz, jak nic nie zrobisz? Znaczy, co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Ochraniacze? Nie.
W sumie ja mam ochraniacze jakby niebieskie. Okej, już miałam zakupione, to może coś dla postaci góra stroju. I damy może nowe stare. To jest dość ładne. Ale w ogóle się zastanawiam, co to jest, ale nieważne. To jest granatowa bluza z nadrukiem. Jest ładna, nie powiem. No jest ładna, no nie powiem. To co? To może dajmy najniższa cena. Jezu. Najniższa cena. To było. Coś chyba jest ze mną nie tak, ale mi się to wydaje ładne. Wiecie, ja mam w sumie ubrania. Jakieś może buty kupię. Chyba nie. Dobra, wygrzebię coś z szafy. Ubieramy konika, oczywiście w ten czaplak, w to siodełko i w to ogłowie. Jest to ładne. O, od razu na pierwszym poziomie piąta szybkość. Słuchajcie, on ma bardzo ładny stęp. Cudowny ten stęp. Usyp też cudny. Galop też piękny. Ale wydaje mi się, że on chyba ma po czymś spapugowane te animacje. Ale nie wiem kompletnie po czym ma spapugowane te animacje. To jest zielone. Zielony. O matko, wiem chyba co jakby jest, jakby co mogę kupić w Globalu. Jest to bardzo ładne. Trzeba tylko to znaleźć gdzieś tutaj. Mam nadzieję, że to będzie. O matko, jakie to drogie! Nie, dobra, zostaniemy przy rzeczach z szafy. Miałam ogólnie ładny top. Taki niebieski.
Okej. Spodenki weźmiemy, no najpierw jeszcze kask. Kask chyba zostanie ten, znaczy otoczek. Spodnie szare będą mi pasowały do konia. Te sobie weźmiemy. Albo te, no te. I oczywiście butki. Jakieś wysokie kozaczki, żeby się pokozaczyć. Tak. I ogólnie cofanie mają ładne. O matko, jaki on jest piękny. Idziemy testować animację. Myślę, że mi się przyda do Real SSO. Na przykład, nie wiem, w następnym odcinku. Nie będę w sumie spoilerować. Jak jeszcze nie oglądaliście mojego Real SSO, to polecam wpadać. Oh my god. A ja kupiłam dla niego kantar? Tak, kupiłam dla niego kantar. No, jest ładnie. Jest, powiem, że jest ładnie. No jest ładnie, nie będziemy się oszukiwać już. Jest bardzo ładnie. To siodło z puszkiem jest piękne. Zrobimy może sobie jakiś wyścig, ale cwał jest cudowny. Słuchajcie, tak. Wstęp jest 10 na 10. Łus 10 na 10, galop 8, 10. Tutaj myślę, że coś jest nie tak, jakby ten koń się wydłużał. Ej, ten koń się robi jakiś taki długi w cwale. 8 na 10. No jest ładnie. Powiem, że jest bardzo ładnie. Jest cudownie. Kupiłabym jeszcze sobie jakieś włoski. Pojedziemy sobie do... Tak. Widziałam ładne włosy w Dundul. To sobie pojedziemy do Dundul, ale co... Matko, no tak, ja nie mam do Dundul jeszcze podwózki. To może sobie zobaczymy w forcie Pinta albo w JCP. O, JCP, JCP, JCP. JCP. To pojedziemy sobie najpierw do Fortu Pinta. My god, jak ja dzisiaj wszystko marnuję. Dobra, Fort Pinta, zapłać szylinga. Ja nigdy nie wydam Starcoinsów na podwózkę, słuchajcie.
Jedziemy do Piedzioszka, znaczy Fort Pinta. Dobra. Cudny jest ten Anglik. Co ja przy zoologu się zatrzymałam? Do fryzjera. Oczywiście, że do fryzjera. Makijaże są ładne. Jakie? Ej, co? Ej, porównajcie sobie ten makijaż z tym. Co jest? Co się z tym stało? What? Ej. Słyszeliście, ja się nawet udusiłam przez to coś. Ja miałam taką początkową twarz. Tą też można mieć początkową. Tą także, więc nie wiem, dlaczego ją w Forcie Pinta sprzedają. Dobra, ale my to po fryzury tutaj przyszłyśmy. Przyszliśmy. Nie wiem, czy oglądają mnie jacyś chłopacy, ale spoko, niech już będzie. Może jakiś farbowany. Albo sobie pojedziemy do Jarlaheim. Wyjście. Pojedziemy sobie do Jarlaheim i może tam będzie coś ładniejszego. W Jarlaheim ogólnie widziałam takie ładne no, mistrzostwa nowej grani, ale co z tego, jakby ja nie mam nowej grani jeszcze. I Jarlaheim. Albo prawna Angolszczyzna, nie wiem. Jarlaheim. Matko, zakochałam się w tym Angliku. Po prostu się zakochałam. Ale mają piękny skok. Cudowny mają skok. A jak wygląda dębowanie? Wygląda bardzo ładnie. Pięknie wygląda dębowanie. A zatrzymanie nagłe? Pięknie. Ej, słuchajcie, ja się zakochałam w tym koniu. Ja się zakochałam w tym koniu. Nie obchodzi mnie to, że komuś się nie podoba. Ja się zakochałam i to jest teraz mój ulubiony konik. Nie z powodu tego, że jest nowy, tylko z powodu tego, że jest taki piękny. Fryzjer.
Ej, wow. Ja chcę tylko wiedzieć, gdzie się te ładne włosy podziały. Tutaj jeszcze były takie niebieskie ładne. Ej, no. Tutaj nie było tylko tych fioletowych. Były jeszcze ładne takie niebieskie. Co się z nimi stało? O nie, one były w JCP. Matko JCP. Dobra, na szczęście mam bardzo blisko przystanek. Mamy bardzo blisko jeszcze przystanek, więc możemy się przejechać. Na szczęście, że nie musimy znowu szylingów wydawać na podwózki. Dobra, fryzjerek jest na drugim piętrze, nie? A matko, jaki długi odcinek. Jak komuś się nie chce marnować tyle czasu, to spoko. Tam jest fryzjerek. Zastanawiam się nad takimi właśnie, one są teraz popularne. Te włosy. Te. Albo też te. Ładne są, ale te na przykład są trochę drogie. Bardzo drogie. Słuchajcie, no nie wiem. Naprawdę nie wiem. Te są ładne. I te. O. Ej, te. Te. Te mnie zdziwiły. I to bardzo. Ja jeszcze otworzę sobie ekwipunek. A jak wydam to 70... O matko, jak ja dziś zbankrutuję. Nie no, wiecie, czekajcie, ja chyba jakby z tymi włosami poczekam. No, poczekam z tymi włosami. Ale w sumie... Nie, dobra, kupujemy, ja już mam cały sprzęt klubowy. Co mnie to obchodzi? Kupujemy. Kupujemy. I mamy wyposaż teraz. A, Ale zbankrutowałam. Patrzcie tylko na TSC. Ale ja zbankrutowałam. Strasznie zbankrutowałam. Co prawda teraz nie mogę teraz co prawda nie mogę jakby wydawać Starcoinsów, bo zbankrutuję kompletnie do zera. Dobra, ja zaraz będę się z wami... Ej, dlaczego mnie w FP wywaliło? Nie pytam. Słuchajcie, to jest wynik naszego szału zakupowego. I oto jest po prostu, nie wiem, o dwa nieba lepsze od poprzedniego mojego wyglądu. I słuchajcie, ja z wami się żegnam. I słuchajcie, moment. To ja się z wami żegnam. I pa pa!